Witajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam taką rzecz, której nigdy Wam nie pokazałem. Niedługo powiem, jaka to jest rzecz, ale najpierw zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, bo wbijamy 200 subów. I jeżeli już zostawiliście, to posłuchajcie, co to jest. Mam tą rzecz w specjalnej siateczce. Mogę wam powiedzieć, że to jest zegarek, ale zegarek ze złota. Właśnie tutaj mam zegarek ze złota. Sprawdzę, czy on chodzi. Chodzi. Posłuchajcie sobie. Widzowie, on chodzi naprawdę. Oj, on nie ma sekundnika, czyli. Która jest godzina? Pokazuje, że jest godzina 20. Widzowie, właśnie ogólnie cały zegarek jest ze złota. Tutaj wam przyłożę to złoto. Takie fajne, o. Tak z kolejnej strony. I widzowie właśnie, takie zegarki są bardzo rzadkie. I widzowie, opowiedzieliśmy wam już o tym zegarku. To na tyle w tym odcinku, widzowie. Pa!